Okej, także siemaneczko wszystkim, z tej strony ProteX, was serdecznie w kolejnym materiale na moim kanale Shakes and Fidget. No i dzisiaj, słuchajcie, przychodzę do was, myślę, że z dość ciekawym materiałem, ponieważ postanowiłem, e, słuchajcie, podzielić e, tutaj nasze mm, wszystkie style gry, jakie mamy w Shakes and Fidget, e, sklasyfikować je jakoś tak ładnie tutaj, e, powiem sobie, jakie dokładnie występują, jakie podzieliłem, jakie są kryteria tego podziału, mm, co na to wpływa. Myślę, że warto to znać, bo mm, bardzo się przyda w komunikacji po prostu z innymi osobami grającymi też również w Shakesa, żeby po prostu się dowiedzieć, co dana osoba ma na myśli, jeżeli pyta o nas styl gry. W związku z tym mam nadzieję, że wszystko będzie, mm, będzie jasne i też liczę na, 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 słuchajcie, wasze opinie w komentarzu, co sądzicie o tym podziale, co wam, co wam nie pasuje, co byście dodali, co byście zmienili. Chciałem, słuchajcie, taką dyskusję w tym, w tym materiale jednocześnie wywołać i jednocześnie też troszeczkę zamknąć dyskusję właśnie na temat tych stylów gry, bo niektórzy czasem mylą bardzo proste rzeczy, więc chciałem po prostu to raz na zawsze zamknąć. W związku z tym myślę, że możemy już zaczynać. Dobra, to tak, przede wszystkim, słuchajcie, głównym kryterium podziału jest oczywiście stylów gry w Shakesie, jest oczywiście no przede wszystkim ilość kupowanych grzybków i czy w ogóle te grzybki są kupowane. To jest taki najważniejszy podział. No i na ten, ze względu właśnie na ten czynnik wyróżniamy takie trzy kryteria, czyli free to play, eco oraz pay to win. To są takie trzy najpopularniejsze style gry w Shakesie. Myślę, że te pojęcia większość, większość graczy zna albo przynajmniej się z nimi spotkała, grając w Shakesa. No i teraz sobie wszystkie po kolei, słuchajcie, omówimy, no i też, tak jak mówię, sklasyfikujemy, podzielimy, jak to wygląda. A więc zaczynamy sobie od free to play. Free to play, słuchajcie, no to tak jak sama nazwa wskazuje, gracz, który nie wydaje grzybków w ogóle, w sensie w ogóle ich nie kupuje, w ogóle nie wydaje pieniędzy na grę, gra po prostu za darmo. No i tak, tutaj wyróżnię takie trzy główne kategorie, jeżeli chodzi o graczy free to play, jeżeli chodzi właśnie o ich styl gry, na które warto, myślę, że zwracać uwagę, bo to są czasem totalnie odmienne w ogóle style gry. Pierwszy styl gry to, słuchajcie, styl gry zwykłe free to play, takie wiecie, casualowe po prostu free to play, jak mamy na myśli free to play, to właśnie to bym raczej powiedział. Czyli to jest taki gracz, który nie kupuje żadnych grzybków, ale to żadnych, żadnych, gra sobie na spokojnie, gra sobie bez, bez jakiejś, bez spinki po prostu. Stara się robić ten jeden pasek dziennie, no ale czasem może go nie zrobić, stara się robić, wiadomo, dziesięć arenek i tak dalej. Coś tam jak, jak akurat wejdzie na gierkę, to jakiś loszek kliknie za darmową próbę. No ale generalnie nie zależy mu bardzo na tej postaci, jakoś tak niesamowicie nie wylicza wszystkiego i tak dalej. Po prostu sobie klika, gra dla przyjemności i to jest moim zdaniem taki po prostu zwykły gracz free to play, tak z definicji. Dalej mamy, słuchajcie, gracza free to play plus koło. Tutaj po prostu, tutaj jest akurat bardzo duża różnica, no bo oprócz grania free to play dochodzi na, dochodzą jeszcze reklamki, telewizorki. No i z tych telewizorków oczywiście zdobywamy sobie szczęśliwe monety do A B W W, które tutaj dają nam Jak wiecie, możliwość kręcenia kołem więcej razy i powiem wam, że to jest ogromny game changer, jeżeli chodzi właśnie o mm, graczy free to play, bo gracze free to play bez koła i gracze free to play z kołem to są w ogóle dwie różne sprawy. Mm, gracze free to play no, praktycznie mogą robić tylko trzy paski w weekendy, czasem może się zdarzyć, że nie, że nie, ale no. A gracze z, gracze z kołem, słuchajcie, free to play, no tutaj już mogą robić praktycznie, jeżeli szczęście im dopisuje, to trzy paski codziennie tak naprawdę, więc no tutaj to koło robi ogromną różnicę, z koła oczywiście dostajemy grzybki i tych grzybków naprawdę, naprawdę w skali miesiąca, jeżeli ktoś kręci codziennie dwadzieścia razy, leci bardzo, bardzo dużo. Mm, dlatego też o, jakby wyróżniam oddzielnie tą kategorię. No i trzecią kategorią, jeżeli chodzi o free to play, są, słuchajcie, po prostu osoby, nazwa, no, ciężko nazwać tę kategorię, nazwałem ją tak roboczo pro free to play albo tryhard free to play. To są osoby, które mają bardzo duże doświadczenie w grze, które logują się naprawdę na gierkę cały czas praktycznie, które klikają lochy nie tak jak gracz zwykły free to play, tam nie wiem, trzy, cztery, może pięć razy dziennie mu się zdarzy, tylko naprawdę starają się co godzinkę, kończy się timer w lochu, wchodzą na grę, klikają tą darmową próbą, robią to chwilę te arenki. Jak jest start serwera na przykład, to słuchajcie, siedzą, siedzą od startu co dziesięć minut, klikają klaser mm, i tak dalej. To są osoby, które mm, bym zaliczył właśnie do kategorii tryhard free to play i najczęściej też te osoby y, grają z kołem, po prostu kręcą dwadzieścia razy kołem, w związku z tym mm, w związku z tym no praktycznie mogą grać tak jak jacyś gracze eco wręcz bym powiedział momentami. Jeżeli chodzi o progres na postaci, no po prostu bardzo, bardzo dużo swojego czasu wkładają w tą grę. Jak wiemy, yy, oczywiście yy, wraz z wzrostem tutaj tych, tych ilości kupowanych grzybków spada nam też ilość potrzebnego czasu na grę. No a jeżeli gramy free to play, tego czasu jednak potrzebujemy dużo, jeżeli chcemy rozwijać postać równie dobrze co gracze eco czy pay to win. Dlatego to jest oddzielna kategoria, gracze pro free to play, tryhard free to play, tak jak mówię, yy, wydaje mi się, że jest to bardzo rozsądna, rozsądny podział. No i teraz przejdźmy sobie do graczy eco. Eco, gracze eco z definicji, słuchajcie, no i jest to jednocześnie też pierwsza podkategoria, zwykli gracze eco, czyli po prostu gracze robiący trzy paski awki na gryfie codziennie. Jest to wydatek oczywiście rzędu tam tych około trzystu grzybków miesięcznie, więc jest to bardzo niewiele, ale oczywiście mówimy o takim standardowym graczu eco, w związku z tym no, potrzebujemy tylko gryfa i tylko trzech pasków przez cały miesiąc tak naprawdę, więc w związku z tym, że tam dostajemy grzyby z misji, czasem, czasem z koła nam coś poleci darmowym, darmowym kręceniem, no to oczywiście tego gryfa smoka sobie tam przy okazji zrobimy i te, i te trzysta grzybów spokojnie powinno, powinno wystarczyć na taki styl gry. To jest taka książkowa definicja gracza eco. Oczywiście no może jeszcze dochodzić kręcenie kołem, jeżeli chodzi o szczęśliwe monety, tak samo jak u gracza tryhard free to play czy free to play z kołem, tak samo słuchajcie, Również to koło za szczęśliwe momenty może dochodzić, ale jeżeli kręcimy kołem za grzybki, to już jest druga kategoria, którą tutaj wyróżniłem i jest to gracz raczej Eco Plus. Jest to gracz, który wydaje powiedzmy, wydaje poniżej po prostu trzech tysięcy grzybów miesięcznie, ale jednak te grzybki kupuje, który, słuchajcie, klika lochy czasem, czasem mu się zdarza się kliknąć w lochach, robi trzy paski awki plus koło za grzyby, najprawdopodobniej. Jest to taka kategoria, która myślę, że jest dość popularna w sumie w grze, no bo jest to po prostu gracz, który coś tam sobie pokupuje tych grzybków, coś tam się pobawi, ale nie szaleje za bardzo z nimi. Tak samo gracz Eco Plus to jest gracz, który jest, jest też często taka popularna taktyka, że po prostu gra się na wszystkich pakietach po kolei, tych takich pakietach, co mamy specjalnych, co mamy właśnie w grze dostępne, to właśnie taki gracz Eco Plus będzie te pakiety po prostu wszystkie po kolei kupował i tyle, i nic więcej tak naprawdę. Wiadomo, czasem nakupi ich więcej naraz, czasem trochę mniej naraz, no ale te grzybki sobie po prostu oszczędzi i, mm, i taki gracz będzie właśnie robił tam sobie trzy paski, gryfa, będzie miał gryfa i będzie kręcił kołem dwadzieścia razy dziennie. No i od czasu do czasu sobie jakiś tam loszek poklika za grzyby, ale bez jakichś wielkich tryhardów, na pewno powyżej jednego procenta te lochy będzie raczej klikał. No i to są, słuchajcie, gracze Eco, czyli gracze właśnie mm, kupujący grzyby, ale kupujący ich raczej niewielkiej ilości, raczej grający spokojnie, też z głową je, je wydający. No i od, odkąd się zaczynają gracze pay to win? Moja definicja jest taka, że gracze pay to win zaczynają się od tego, po, powiedzmy, pakiecika mm, za cztery stówki na miesiąc, jednego. Dlaczego akurat tak przyjąłem? Przyjąłem tak po prostu dlatego, że wydaje mi się, że to już jest, jest liczba, na, na której nie możemy zakwalifikować raczej do gry eco, to już jest raczej grzybiarz, czy pełnoprawny, czyli właśnie ten gracz pay to win, mm, który kupuje, no tak jak mówię, czterysta, te trzy tysiące sześćset grzyba, jeżeli kupi na promce na miesiąc, mm, plus oczywiście wszystkie te pakiety po kolei, jakie są, yy, jakie są te właśnie specjalne. Mm, oczywiście ktoś może powiedzieć, że no ktoś kupuje tyle, ktoś kupuje trzy tysiące grzyba na miesiąc, ale nie kupuje jakiegoś tam jednego pakietu po drodze. Mm, no nie, to was nie czyni od razu z bomby jakąś inną kategorią. Też pamiętajcie, że te kategorie są bardzo elastyczne, można, przy, można przechodzić na nich po prostu, nie wiem, z gry pay to win, mogę, mogę za chwilę grać pay, free to play ponownie, dlatego ten styl gry można oczywiście zmieniać cały czas, to jest chyba dość logiczne, mm, dlatego też Dlatego też tak, tak jest moja definicja gracza pay to win, trzy tysiące sześćset grzyba na miesiąc minimum i mm, dodatkowe pakiety wszystkie y, też kupuję. Poza tymi oczywiście trzy tysiące sześćset grzyba. Wydaje mi się, że to jest w porządku definicja, oczywiście też, też moglibyśmy wyróżnić jakieś więcej tych kategorii, czyli mógł być na przykład gracz pay to win zwykły i pay to win turor, tak, który kupuje, mm, no nie wiem, no nie wiem jakie to są ilości, no ale powiedzmy, że tam dwadzieścia trzydzieści tysięcy grzyba co najmniej na miesiąc, więc mm, to też są zupełnie inne kategorie, to już można nazwać, nie wiem, pay to win plus yy, czy coś, no ale już tutaj nie będę wyróżniał takiego konkretnego podziału. Tutaj już jeżeli gracie Jeżeli jesteście grzybiarzem, to po prostu musicie sami określić albo w ilości konkretnie grzybów, albo nie wiem, jakąś inną, jakimś innym nazewnictwem, jak to tutaj tam u was wygląda. No bo tutaj w zależności od ilości tych grzybów już można milion podkategorii robić, czy jesteśmy, <laughs> czy jesteśmy, nie wiem, mną, czy jesteśmy turorem, czy jesteśmy marksmanem i tak dalej. To myślę, że już nie ma żadnego sensu. I jak powiecie pay to win plus, to raczej większość będzie wiedziała, o co chodzi, albo że jesteście grzybiarzem. Nagrałem ten odcinek między innymi po to, mm, słuchajcie, żebyście nie mylili tych pojęć, żebyście mm, bardzo często widzę na jakichś grupkach facebookowych, jak ludzie robią gildie, mówią, że mają, mają samych grzybiarzy, no a potem wychodzi na to, że to są sami gracze mm, Eco, ewentualnie Eco Plus, mm, i raczej raczej, raczej no, na międzynarodowych serwerach jakoś bardzo rankingu nie zawojują. Nie zawojują, ja też zresztą często robię gildie, to, to no, często się do mnie zgłaszacie, na przykład mówicie, że jesteście grzybiarzem, bo gracie na jednym pakiecie, czy mogę, może, możecie dołączyć. No, w związku z tym chciałem raz na zawsze nagrać taki odcinek, żebyście po prostu wiedzieli, o co mi chodzi, jeżeli ja mówię o danym, o danym stylu gry. Jeżeli ja na przykład mówię, że ja gram danym stylem gry, albo że poszukuję osób, osób grających w ten sposób, no to myślę, że już to będzie wszystko jasne do tego momentu i mm, trochę wasze roz-, wątpliwości rozwiałem. A jeżeli byście, słuchajcie, zaproponowali jakiś inny podział, coś wam tutaj nie odpowiada w tym podziale, czegoś nie uwzględniłem ważnego, to zachęcam, tak jak mówię, bardzo mi na tym zależy, do dyskusji w komentarzach. Chcę poznać waszą opinię, co sądzicie o tym podziale, czy uważacie go za adekwatny, czy uważacie go za nieadekwatny, czy o jakiejś właśnie podkategorii zapomniałem być może. No ale wydaje mi się, że mniej więcej o wszystkim powiedziałem, o takich najważniejszych rzeczach, także to by było na tyle. Ja wam serdecznie dziękuję za oglądanie. Pamiętajcie przy okazji jeszcze oczywiście o kodziku PROTEX, jeżeli planujecie mm, jakieś zakupy grzybków, yy, <laughs> jeżeli jesteście graczami Eco bądź Pay to Win właśnie, mm, to kod PROTEX na stronie home kropka s f game kropka net, którym jednocześnie mnie wspieracie, bo procent od waszego zakupu leci do mnie, także będę bardzo za to wdzięczny. Yy, no i oczywiście też przy okazji kupujecie trochę grzybki taniej, bo, mm, bo są one na, tań, taniej niż na innych platformach po prostu na tej stronce, yy, po starych cenach. No i chyba tyle, chyba tyle. Dzięki za oglądanko, trzymajcie się, do następnego. Siemaneczko.